Siemanko wszystkim, z tej strony Cwaniak i dzisiaj zagramy w grę Go Home You Are Drunk, czyli gra o pijaku, który napierniczył się w barze. Jak widać, tu mamy jedno, drugie, trzecie, około 7 piw, może nawet 8 piw, które wypił nasz główny bohater. Po czym dostał SMS-a: skarbie, będę w domu za 5 minut, czy położyłeś już dzieci do spania, buziaczki i całusy i widzimy się wkrótce. Czyli krótkie wyjaśnienie, na czym polega gra. Mamy wrócić pijanym do domu przed naszą żoną. Czy jest to osiągalne? Nie mam pojęcia. Miejmy nadzieję, że jest i że będziemy mieli jakiś cel. Jeżeli nie, to po prostu zdobędziemy jak największy wynik, bo widzimy tutaj mamy jakiś high score po lewo, który jest w ogóle przeskoczony w jednym momencie o trzykrotność wyniku, więc ten Nine Tail Orochimaru trochę ładnie poleciał. Ja tego nie pobiję, ja to pobiję. Sterowania nie znam. Nie znam totalnie sterowania, więc będziemy musieli sobie go nauczyć się podczas gry. I cóż, click here to play. Okej. Czy ja mam się jakoś tutaj ruszać myszką, strzałkami? Okej, strzałkami się ruszamy. I już się wypierniczyłem. Hangover, czyli dostaliśmy kaca, leżymy po prostu i śpimy. Okej. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czy ja mogę tutaj używać jakichś innych przycisków niż tylko strzałki? Czy ja może nawet myszką kieruję, a nawet nie wiem o tym. Nie, nie, na pewno nie myszką. Na pewno nie myszką. Wiem, że się trochę przewracamy na lewo, prawo. Okej, zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy, jak to będzie. Czy możemy... Okej, to możemy w ogóle skakać, co jest mało logiczne, bo kiedy osoba pijana by mogła... Weź tą myszkę stąd. Od kiedy pijana osoba byłaby w stanie w ogóle skakać podczas biegania i to po takim napierniczeniu. Dobra, lecimy do przodu, lecimy do przodu. Czy ja tutaj uciągnę więcej niż... O, dobra, uciągnę teraz 3 metry. Stary, ciągniesz. Ciągniesz, malina. W lewo, w lewo, w lewo! No, ale nie aż tak bardzo w lewo. Dobra, lecimy na pałę, po prostu leć na pałę, stary. Zobaczymy, ile wyższy. Okej, czyli za bardzo się wychyli. Poczekajcie, może tu jest gdzieś sterowanie. Strzałki lub WSD, hold down and release spacebar to jump. Okej, czyli spacja, skaczemy, tak jak już odkryłem. I strzałeczki. I chodzimy i biegamy, okej. Strzałka do tyłu. Okej, mamy w ogóle high score 4, nawet nie wiedziałem, kiedy go zrobiłem. Okej. Zwolnij, zwolnij, stary. Powoli, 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 bo się wywrócisz. Ale do przodu, do przodu. Masz progresować, nie się cofać. Stary, lecisz, lecisz do przodu, lecisz do przodu. Lecisz do przodu, ale spokojnie, bo tu masz... Tu, oj, za bardzo do tyłu. No i się zagibałeś, zagibałeś się. Zobaczymy, ile jestem w stanie w ogóle pobiec na pełnej pale do przodu. 3 metry. 3 metry, więc to nie był dobry pomysł, żeby tak polecieć. Powoli, stary, powoli, powoli, równym tempem. Tylko się nie wywal za bardzo do przodu. Do tyłu też nie. O Jezu, ale 5 metrów. 5 metrów, mamy rekordzik, tak, mamy nasz rekordzik. Myszka wróciłaś znowu na ekran. Dawaj, stary, lecisz, po prostu, stary, lecisz. O, powróć do tyłu trochę, do przodu, do przodu, do przodu, do tyłu, do przodu. Czemu ty jesteś tak bardzo nawalony, że nie kontrolujesz nawet jak idziesz? Dawaj, stary, dawaj. Idziesz, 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 ale bardziej w prawo, bardziej w prawo, bo się wywalisz o ścianę.
Kurna, no to jest strasznie trudne. To tak się wydaje, że to jest proste, że jak w kontroli. To nie jest takie proste. Nasz pijany, rudowłosy Arnold jest trochę nawalony i jednak jest problemem chodzenie w tym stanie. A my mamy jeszcze położyć dzieci i wrócić przed żonką. Jak my to zrobimy? Okej, leć. Leć, stary. Leć. Nie wywracaj się bardzo. To powinno być coś takiego jak kontrola mniej więcej tych. Mniej więcej kontrola, w którą stronę co idzie i tak dalej. Ty, jeżeli mi się wydaje, to my przechylamy świat. Patrzcie, my przechylamy świat. Ja chyba odkryłem, na czym polega ta gra. Pójdź w lewo, pójść w lewo, stary. Stary, w lewo. Okej, bardziej w prawo, bardziej w prawo, bardziej w prawo teraz. W prawo, ale biegnij do przodu. Okej. Nie, ale chyba 6 metrów. Celem jest przynajmniej 10 metrów, patrząc po tym, jak ta gra się zachowuje, to przynajmniej 10 metrów. Musi być to przynajmniej 10 metrów. Za bardzo, za bardzo cię pociągnąłem w stronę, Andrzej. Okej, pudełko raczej ci nie powinno wywalić aż tak. Okej, jest git, jest git, jest git. Wróć, wróć, na dobry, dobry, dobry. Dobra, nie, wiesz co? Ja to po prostu... Dobra, to mi nie wyszło, to nie wyszło. To jednak polecenie na pałę i próbowanie kontrolowania tego to nie był dobry pomysł. Okej. Co chwilę muszę sobie po prostu klikać strzałkę w przód. To będzie najlepszy pomysł. Dobra, ja będę sobie po prostu co chwilę klikał, żeby on przyspieszał. Tylko nie zbyt bardzo, nie za bardzo, stary. Po prostu masz iść. Masz po prostu podążać tą ścieżką. Kumasz? Dobra, biegnij. Okej, bo się przewracasz na lewą. Teraz na prawo. Nie! 10 metrów, 10 metrów. Tak blisko. Chciałem chociaż te 10 metrów ogarnąć, żeby był z siebie dumny, był dumny z naszego różowego pijaczka. Nie do tyłu! Czy ja ci kazałem polecieć do tyłu, debilu? Okej, leć, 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 leć. Ładnie, na ci nie przewróciłeś się. Po co ja to wykrakałem? Po co to wykrakałem? Byliśmy na dobrej ścieżce. Nie, musiałem wykrakać. Okej, biegnij, stary. Teraz musisz ominąć jakoś to pudełko. Znaczy, śmietnik musisz ominąć. W prawo, w prawo, w prawo! Nie tak bardzo! Rozumiem, że czemu tak gwałtownie reagujesz na niektóre komendy, jak chcę. O, teraz nie chcę mi przejść w prawo. Dopiero po czasie mi przejść w prawo, no. Może będę po prostu szedł do przodu i będę skakał, co? Patrzcie, to będzie najlepsze teraz. To będzie najlepsze teraz podejście, bo ja będę po prostu skakał. Parkour! Okej, dobra, to będziemy robić parkoury i w ogóle. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Aha, nawet nie zdążyłem podskoczyć i już się skończyłem. Okej, pięknie przeskoczyłeś. W sumie skaczmy cały czas, to może to będzie jakieś rozwiązanie. Gdzie ty też poleciałeś? Leć! Leć w powietrzu, czemu by nie? Czemu by nie? Czemu by nie? Jest dobrze, jest dobrze, stary, stary. Jesteś w powietrzu, mamy prawie 10 metrów. Do przodu, po prostu do przodu. Zapierdziaj, dobrze, 12 metrów. Osiągnąłem to, co chciałem, ale nie, lecimy dalej. Skoro mamy 12, to możemy zrobić 20, prawda? Okej, leć, stary, leć. Leć, po prostu leć. Leć w lewo, w lewo, w lewo. Okej, nie, nie, było blisko. Okej. Parkour, okej. Wow, to był dobry boost. Parkour, dobre.
Zaraz się przypierniczymy pewnie coś. Wypierniczyliśmy się w locie, no. Myślałem, że jak skaczę, to jestem jakby odporny na wszystko, ale jednak nie. Okej, takim tempem najlepiej biegnij. Takim tempem biegnij. O, takim. Genialne. Parku! No, trochę nie wyszło z parkurem. O, to jest znowu nie wyszło z parkurem. Czy ja mogę jakoś tak mieć dobre podejście, jakieś lepsze? Przej. Okej, i teraz już nie cisnę bardziej. Teraz sobie po prostu wyskocz. Wyskocz jeszcze raz. Stary, jak będziesz w powietrzu, to się nie wywalisz. To musi być logiczne, no bo... O co ty się wywaliłeś, stary, w powietrzu? Rozumiem, że ty się na ziemi o pudełka wywalasz, ale w powietrzu? Dawaj, leć. Leć bardziej w lewo. W lewo bardziej, ale nie tak bardzo! Stary, ja ci każę iść w lewo, to ty nie idź w lewo, ale jak już trzymam w prawo, to nagle idziesz w lewo. Dawaj, i teraz patrz, teraz w lewo klikam. O, poszedł w lewo. Poszedł, ale za bardzo. Okej, do przodu, do przodu, do przodu. Nie w prawo, do przodu! Stary. Stary, nie tak w lewo. Dobra, strzałka do przodu. Teraz zwolnij trochę. Okej, podskocz. Okej, dobra, przeszedłeś obok śmietnika, jest dobrze. Do przodu musisz iść. Musisz do przodu. Do przodu, do przodu. Do przodu, do przodu, do przodu! Do przodu, stary! Mieliśmy chyba znowu 12 punktów, znaczy wtedy zrobiliśmy 13 chyba, czy 12 skończyliśmy, nie wiem. Ale mniej więcej powiedzmy ogarnąłem, jak to kontrolować, chyba. Nie, jednak nie, jednak nie, jednak nie. Patrząc po to, jak on się zachowuje, nie. Okej, teraz do przodu. Do przodu. Do przodu. Jezu, ale ten Andrzej nie potrafi chodzić, on jest paralitykiem chyba. No, wyskakujemy nad śmietnikiem, bo to jest ułatwienie mojej roboty, szczerze mówiąc. Jakim cudem ty się wywracasz? Jakim cudem ty się za każdym razem wywracasz w momencie, gdy jesteś w powietrzu? Nie masz nic, o co możesz się potknąć, tak? Jednak cały czas jesteś w stanie to... O, zrobić, super. A nawet zwalniając się teoretycznie byłeś coraz bezpieczniejszej prędkości i się dalej wywaliłeś, okej. Okej, okej, okej. Myślałem, że tylko wybalansuję, ale nie. Okej, lecimy, lecimy. Na spokojnie, Andrzejek. Powróć trochę do pionu, powróć trochę do pionu. Nie do pionu w tył, tylko do pionu w przód. Okej, super. Znaczy, a jakby tak wyrównali ten teren teraz? Nie, nie da się go niestety wyrównać, więc uwaga. O. To było genialne. Zwolnij, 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 stary, bo się wypierniczy zaraz o coś. Okej, biegliśmy 12 metrów. Zrobiliśmy to 12 metrów, więc jest to powtórka najlepszego wyniku, jest dobrze. Aha, i wywaliliśmy się nagle znikąd. Okej. Okej, głupi śmietnik. Okej, wyskoczyliśmy. Teraz uważaj na śmietnik, uważaj na śmietnik, stary, stary, na spokojnie. Czemu ty go bijesz? Czemu próbujesz go bić? Przecież wiesz, że śmietnik jest twoim wrogiem w momencie, gdy jesteś pijany. On nie jest twoim przyjacielem, on ci nie pomoże dojść. To nie jest niczym laska drewniana oczywiście, która podeprze cię. Nie, to jest coś metalowego, które spowoduje, że ciebie jeszcze dostaniesz w pierdy Zamiast być jeszcze przez to uratowanym. Okej, dawaj, stary. Dawaj, Andrzej, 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 dobra, dobrze, dobrze, patrz jak dobrze pędzisz. Masz progres, masz progres. Cały czas progresuj. Cały czas po prostu progresuj. Progresuj, a nie się cofasz i lecisz na śmieci! Ty głupi kaco. Kaco. Kaco, to prawie jak kace po niemiecku, prawie go kotem nazwałem. Tak? Bo chyba kace to był po niemiecku kot. Nie mam pojęcia. Okej, teraz to jest to, to jest to, patrzcie, to jest to, teraz to podejść. Może jednak nie? No, jednak wystarczyło dotknąć po prostu kartonowego pudełka, żeby się wywrócić. Okej, dawaj. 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 Śmieci omiń, omiń śmieci, ale wróć do pionu. Okej. No i patrzcie, on biegnie na prawo, biegnie na prawo. Trzymam to w lewo, żeby się wyprostował. Po prostu, żeby się wyprostował. Wyprostowuje się, nagrywa przeprost i leci w drugą stronę. No jakim cudem? O, parkour ci wyszedł teraz, genialny. Okej, okej, okej. Zajebiście, mieliśmy zajebistą prędkość, czemu ją straciłem? W lewo, w lewo, w lewo. W lewo i do przodu. W lewo i do przodu, dawaj, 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 stary. Mamy to, mamy to, 13 metrów. Oj, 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 pudełko zostaw, pudełko zostaw. Dobrze. Dobrze, dobrze. I pudełko zabiło nas na 16 metrach. To jest niemożliwe, żeby więcej osiągnąć. To jest po prostu niemożliwe. Ostatnia próba po prostu. Patrzcie, to jest ostatnia próba, która zadecyduje, czy Andrzej wróci dzisiaj położyć dzieci. Nie, nie powróci. Po prostu on po prostu położy z kartonami po prawo od razu z alejki przy klubie. I tak to się skończyło jego życie. Tak? Wróćcie się do tyłu, tak, wróć najpierw wróć do tyłu, minus 2 metry, najlepszy wynik jaki może być. No i cóż. Dowiedzieliśmy się, że gra nie pozwoli mi dojść do domu, położyć dzieci. Żona nas po prostu wywali z domu na zbity pysk. Wywali z domu na zbity pysk. Wywali z domu na zbity pysk. Niestety nasz Andrzej będzie musiał toczyć się ze swojej ulicy i po prostu najwyżej znajdzie sobie tu jakiś lokal do spania. Na pewno nie dojdzie do domu. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach i cóż. Siemanko, peace, yo!